I teraz się zastanawiałam, czy ja bym to powtórzyła. Nie powtórzyłam.
Raz, a dobrze wystarczy.
Tak, też myślę, że fajnie to zobaczyć raz, ale nie wiem, czy bym chciała to powtórzyć. Kolejny dzień w Meksyku, trzeci już. No i cóż, testujemy nowe propozycje w menu. Dzisiaj zamówiłam huevos a la mexicana, czyli jakieś jajka po meksykańsku i znowu mam chilaquiles, a tutaj jest jakaś fasola chyba. Frijoles refritos, ale zdziwiło mnie, że są białe, a nie takie czarne, czyli takie fasola taka odsmażona. Mega pycha. A to? Też dobre, ale zielone chyba lepsze.
Ja zamówiłam coś, co było najbardziej zielone w menu, bo chciałam zjeść trochę warzyw, nie ukrywam, że tego mi brakuje. I to nazywa się flautas. Potem doczytałam na Wikipedii, że to niestety jest bardzo deep fried, więc nie jest to najzdrowsza opcja, ale prezentuje się ładnie i będzie chrupać. Chrupie bardzo. Jest z mięskiem, jest sporo warzyw. Smakuje ok, ale wydaje mi się, że warto to dosalsić, jak to określiła Justyna wcześniej.
Flautas nie będą moim ulubionym daniem. Nie wiem, czy to mięso wołowe, które może mi nie pasuje na śniadanie. No takie sobie. Jest okej, ale bez szału. Dzisiejsze śniadanie nie było aż tak piękne jak oprawa tej restauracji. Zapłaciłyśmy 66 zł za dwa śniadanka, dwie herbatki i dwa soki, więc ceny spoko. No a śniadanie może być. Mamy mały problem z tym, żeby ogarnąć, kiedy można iść, bo nie ma tutaj w ogóle świateł dla pieszych, więc trochę nas to kosztuje, żeby się zastanowić. Idziemy zobaczyć lokalny targ z ubraniami, taki market. Chciałybyśmy znaleźć sobie jakiś outfit na dzisiaj, coś czarnego, no bo to jest jedyny czarny t-shirt, jaki mam. Patty też mówi, że nie ma czarnych ubrań za bardzo, a fajnie byłoby się jakoś przebrać i chciałybyśmy zrobić jeszcze make-up. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ej, ale ta pomarańczowa też ma ładny kolor bardzo.
No, taki nasycony.
Qué bonito hablan. ¿Qué idioma hablan?
Es polaco.
¿Polaco?
Sí.
Ya me quedé así.
<laughs> ¿No entiendes?
No, solo inglés.
Ah, solo inglés, vale.
El inglés sí lo hablo más o menos. Pero digo, ay, qué bonito se
Pero español es lo más bonito. Jestem zakochana w moim nowym nabytku. 300 pesos, jakieś 60 zł. Mega, bardzo mi się podoba. I no nie spodziewałam się, że znajdę taką lnianą, fajną koszulę na takim targu. Mega. Czy mogę to dołożyć do mojego zestawu, czy muszę wtedy wybrać? Nie, chyba jest zbyt podobne do tego, co mam. Ten targ się nie kończy.
Czuję się jak u nas w Urszulinie na targu. Jeździliśmy na zakupy. O, mega cute, Patty. <laughs> No niestety za małe, ale bardzo ładne. Bardzo fajny ten targ. Podoba mi się, że mają tutaj jedzonko. Z tego co pamiętam, to u nas nie było takiego jedzonka na targu, jak robiło się zakupy, a jest mega podobny klimacik. Patty będzie próbować stroju aniołka. Super. Nie, chyba nie chcę takich ramionczek. ¿Puedo probar este?
O, jaki krzyż odwrócony!
Świetnie. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba wam się mój halloweenowy look. Idziemy jeszcze zrobić make-up. Czekałyśmy w kolejce jakieś pół godziny. W ogóle nie spodziewałam się, że tyle ludzi robi sobie makijaż, więc jeśli tu przyjedziecie, no to totalnie polecam przyjść trochę wcześniej. I teraz Patty już siedzi i będzie mieć makijaż. To jest inspiracja. Zobaczymy, jak pani sobie poradzi z tym zadaniem. Ja nawet nie lubię się przebierać. Nie wiem, co się w ogóle wydarzyło, że tym razem poczułam zew chęci przebrania się i zrobienia sobie makijażu, bo jechałam do Meksyku z zamiarem nie robienia żadnej szopki, ale wszyscy się tu przebierają, wszyscy się malują, więc my też dołączyłyśmy do klubu. Spodziewałam się wielu osób, ale chyba nie aż tylu. Jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo długa ulica i pełna bardzo, bardzo, bardzo wielu ludzi. Parada zaczyna się o godzinie 14. Mamy już 14:18, ale ona chyba się tam zaczęła na początku, więc czekamy na paradę, ale ciężko jest zająć jakieś miejsce, żeby było coś widać.
Dotarłyśmy na plac historyczny i spróbujemy rozkminić, jak wejść gdzieś na górę.
Ja bym poszła ten.
Może, nie wiem, czy tędy? No to dawaj. No niestety, można zapomnieć o spontaniczności w takich dniach. Z rezerwacją można sobie wejść do restauracji. My przeszłyśmy jakieś milion kroków, dotarłyśmy do centrum historycznego, no i już jesteśmy mega zmęczone. Nie wiem, czy nie powinnyśmy po prostu spróbować pojechać na jakiś cmentarz. Fajnie byłoby pojechać może na jakiś cmentarz i zobaczyć, czy coś tam się dzieje. No bo tu jest tyle ludzi, że nawet nic nie widać za bardzo.
Ja bardzo chcę zobaczyć cmentarz, ja kocham cmentarze. <laughs> Fascynują mnie cmentarze.
Okej. No to idziemy zgooglować cmentarz i zobaczymy, czy uda się gdzieś dojechać.
Zobacz, jak w ogóle wata cukrowa się zapoczyła o te...
O wow, rzeczywiście. Umieramy ze zmęczenia. Po prostu zdobycie Ubera i wyjechanie teraz z tego miejsca.
Graniczy z cudem, nie wiemy, czy wyjedziemy.
Cud. Ja bym chciała się położyć do łóżka, ale umówiłyśmy się z Dominiką, która mieszka w Meksyku i...
<laughs> Zna fajną miejscówkę na takosiki.
Tak, więc idziemy <laughs> zjeść takosy, ale nawet nie jestem głodna. Ja bym się chciała tylko położyć. I teraz się zastanawiałam, czy ja bym to powtórzyła. Nie powtórzyłam.
Raz, a dobrze wystarczy.
Tak, też myślę, że fajnie to zobaczyć raz, ale nie wiem, czy bym chciała to powtórzyć. Strasznie dużo ludzi. Na początku myślałam, że mi to jakoś nie przeszkadza, ale po kilku godzinach, wow, no ale dobra, poszłyśmy tam o godzinie, nie wiem, 13, jest 17, no to trochę czasu spędziłyśmy w tym tłumie. Do domku. W ogóle jesteśmy z Dominiką.
Cześć, witam was serdecznie.
Jak długo ty, Dominika, tu mieszkasz w Meksyku?
Ojej, już 8 lat będzie w styczniu w przyszłym roku, no.
Ja Dominikę obserwuję już nawet nie wiem ile na Instagramie, no.
Serio? A ja ciebie też. <laughs> Naprawdę.
Więc jak miło, ja uwielbiam spotykać w ogóle ludzi gdzieś w randomowych miejscach na ziemi. A teraz idziemy na takosy. Co to za taqueria?
To jest taqueria, jedna z najsłynniejszych w Mexico City, ale tylko dlatego, że wystąpiła w programie Netflixa. Musicie obejrzeć koniecznie Kroniki Tacos.
Ja mam pobrane na Netflixie, ale nie zdążyłam. Obejrzałam jakieś różne rzeczy i wczoraj byłyśmy na kanapkach, na tortas, również z Netflixa i też była kolejka. Także no poczekamy chwilę i sprawdzimy.
Naprawdę warto, akurat te tacosy są super.
Dobra. Może Dominika nam coś jeszcze opowie o Dia de los Muertos, ale to najpierw musimy zjeść. Nie zjadłyśmy za bardzo obiadu, więc umieram z głodu.
Mega dobre. Ale nie wiem, czy jakieś takie fenomenalne. Może tego hype. I jak słynny tacos.
No dla mnie bomba. Mhm. Wiesz dlaczego? Bo one przez tego ananasa są takie bardziej soczyste. Musisz więcej popróbować może, ale naprawdę pyszne.
Bo to są nasze dopiero drugie tacos i te pierwsze też były smaczne z ananasem.
Sobie ananasa?
Aha. Nie no, bardzo dobre. Dobra, lecimy zjeść coś słodkiego do też jakiejś znanej piekarni. Za trzy osoby za tacos zapłaciłam 130 zł. No i ogólnie było bardzo miło, bardzo smacznie, więc jak będziecie, to ogólnie polecamy. I chyba idziemy tam. I znajdziemy jakieś cichsze miejsce, żeby Domi mogła nam coś opowiedzieć o święcie zmarłych tutaj.
Że poczekajmy.
Nie wiem, który raz po prostu będziemy stać w kolejce.
W najlepszej panaderii w mieście, więc come on.
Czekaj. Jeszcze raz.
<laughs> Jesteśmy w najlepszej panaderii w mieście, więc hello, poczekajmy, szybko idzie, a wy musicie spróbować tego pan de muerto po prostu.
Jesteśmy w najlepszej No dobra. Okej, musimy spróbować tego pan de muerto, także poczekamy. W kolejce poczekamy. Właśnie Domi pokazuje zdjęcia z Oaxaki i cmentarze w Oaxace wyglądają naprawdę fenomenalnie. Trzeba totalnie wrócić za rok.
No, naprawdę polecam. I też jest bardzo...
A
Też jest jeszcze inne miejsce, nazywa się Pátzcuaro. To jest w sumie taka miejscowość przy jeziorze i tam się z tego Pátzcuaro jedzie, płynie w sumie łódką na te właśnie cmentarze na wyspie Janitzio i tam jest też taki mega klimat.
no, chyba trzeba będzie wrócić po prostu i spędzać święto zmarłych w różnych miejscach w Meksyku.
Polecam, naprawdę polecam. To jest coś niebywałego.
A teraz jesteśmy już mega blisko, no i cóż, pan de muerto chyba spróbujemy, nie wiem, czy coś jeszcze. I właśnie to jest ten, bez nadzienia w środku. Próbowałyśmy z nadzieniem w poprzednim odcinku.
On jest chyba taki trochę jak podpalony, taki trochę ma smak.
Proszę, dla ciebie też, urwij sobie.
Ojej, dziękuję. Dobra, spróbuję.
W tym czuć ten pomarańczowy aromat.
Ojej, bardzo świetny jest.
Ten jest bardzo dobry.
Przepyszny.
Bardzo dobre.
Bardzo słodkie, bardzo smaczne. Będzie mi się dobrze po tym spało.
Tutaj mamy pan de muertos, ale on jest w takiej czarnej jakby posypce i to jest cukier zmieszany ze startą czarną kukurydzą, bo mamy tutaj w Meksyku dużo różnych rodzajów kukurydzy i właśnie dlatego jest taki efekt specjalnie na święto zmarłych. Przepyszne. Jak będziecie w okolicy, to koniecznie przyjdźcie do Panaderia Rosetta.
Ja tak pięknie wyglądam, nie mogę, po prostu tak wspaniale wyglądam w tym vlogu. Cieszę się, że już niedługo zmyję ten makijaż. Ale powiedz właśnie Domi, czy to jest tak, że To święto zmarłych to jest tylko i wyłącznie pod turystów, tak właśnie jak ta parada tutaj w Mexico City, czy jednak ta tradycja świętowania jest tutaj od dawna? Przekazuję ci mikrofon, trzymaj.
<laughs> Ona jest zdecydowanie żywa, wiecie, ta parada na tak zwana Jamesa Bonda tutaj w Mexico City, ona powstała właśnie po ekranizacji tego filmu w 2015 roku. I jak wyszedł film już do kin, to wiecie, ludzie zaczęli po prostu się zastanawiać, wow, ale super, więc musimy to zobaczyć. No i powstała rzeczywiście po ekranizacji tego filmu. I no, nie ukrywamy, że to jest naprawdę pod turystów zrobione. Natomiast cała jakby otoczka i tradycja Día de Muertos nie jest pod turystów, to jest totalnie lokalny zwyczaj, tak? Meksykanie jakby wierzą w to, że te dusze zmarłych wracają tutaj i żeby się z nimi spotkać, jak w bajce Coco. Trzeba zrobić ołtarz, trzeba wystawić zdjęcie tej zmarłej osoby, trzeba jego ulubione jedzenie i picie przygotować i tak naprawdę mega polecam, czy właśnie udać się do Mixquic, czy Janitzio, Pátzcuaro, Oaxaca, Pomuch. To są takie miejsca naprawdę bardzo, bardzo unikatowe i gdzie możecie naprawdę najlepiej tą tradycję Día de Muertos poznać na własnej skórze. I wierzcie mi, że naprawdę jak przyjedziecie <laughs> następnym razem, zapraszam, to będziecie w niebo wzięte. No.
Dziękuję Ci bardzo. Słuchajcie, jeśli chcecie przyjechać na wycieczkę, to totalnie zostawię Wam w opisie odcinka kontakt do Domi, a my chyba już uciekamy spać. Jest godzina 20:30, ale my jesteśmy wykończone.
Ja wierzę, ja też.
<laughs> Musimy zmyć makijaż. No cóż, tym razem nie udało nam się dotrzeć na żaden cmentarz, ale ja myślę, że totalnie wrócę do Meksyku. Także do zobaczenia w kolejnym filmie.